Witam was bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie dziwnych skoczni w D S J cztery. W ogóle są święta, więc zróbmy tutaj sobie jakąś świąteczną atmosferę. Nie mam za bardzo jakoś na to pomysłu, więc po prostu w tle będzie leciała świąteczna muzyczka. I nie wiem, może gdzieś tu se pierdyknę jakąś choinkę. Zanim zaczniemy, zapraszam oczywiście do zostawienia subika, do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej takich przeglądów dziwnych skoczni. No i zaczynamy. Miejmy nadzieję, że poziom dziwności z poprzedniego odcinka zostanie utrzymany. I pierwsza skocznia. Zwykle sobie nie patrzę na skocznie bez zdjęcia, ale tutaj sobie zrobimy wyjątek w tym odcinku. Short jakich mało, H S sto trzydzieści osiem. Ściągamy. Ciekawa nazwa, nie wiem czego tu się mam spodziewać. Oczywiście oddamy sobie skok z zaskoczenia. O, już widzę ciekawy rozbieg. Dobra, mamy wiatr pod narty. Co to będzie za skocznia? Czy tu się będzie w ogóle dało skoczyć? Zobaczymy. Uwaga, co to ma znaczyć? Ej, chyba <laughs> widzowie, tu się nie da skoczyć chyba jednak. O kurczę, piękne noty będą, proszę państwa. Co? Co tu się stanęło? Kurczę, widzowie. Do tego już nie rozumiem. Poczekajcie, zobaczmy sobie, jak ta <laughs> skocznia wygląda. Także ten, tutaj niby normalnie, tutaj niby jest rozbieg, taki troszkę wysoko. Ale patrzcie tutaj, cofam sobie, cofam i nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Nie wiem, jak to mam zobaczyć w ogóle, widzowie. Aha, tutaj tak do góry jest. Nie mam pojęcia, co to ma oznaczać. Z-, oddajmy sobie może skok jeszcze jeden, zobaczmy, czy się da w ogóle. No i dobra, kolejny skok. Mam nadzieję, że w dobrym miejscu się wybije. O, do, no jest lepiej, ale chyba ta skocznia, no nie da się tu e, oddać skoku, nie da się tu wylądować raczej. Ona jest taka po prostu for fun, że zobaczymy sobie, <laughs> co się tu z zawodnikiem stało. No, zmasakrowało go troszeczkę. Oj, oj, oj. Patrzcie go, jeszcze tutaj przesuwa jakoś, wykręca mu ręce i ja nie mogę. Dobra, ostatni skok na tej skoczni. No i zobaczmy, co tu się stanie tym razem. O kurczę, jaki bliski widok. No dobra, niech już będzie, niech już będzie taki widok. Zobaczmy, co tu się stanie z tym zawodnikiem dalej. No i, no kurczę, dobra, trochę zooma zrobiłem. <laughs> Inaczej go troszeczkę tutaj wbiło. E, o nie, znowu się zaczyna horror. <laughs> Masakra, te D S J cztery to czasami może wyglądać jak horror. Jak tych zawodników tak wykręca masakrycznie. A to wszystko w rytm świątecznej muzyki. Aha, patrzcie jeszcze w ogóle na to, jak to <laughs> wygląda. Taki, taka dziura tam jest po prostu. O, teraz to widać, taka dziura i tam zawodnik sobie, prawda, wpada. Yy, taka skocznia for fun. Lecimy dalej. Na razie sobie patrzymy te nowsze skocznie, short jakich mało był dodany trzy dni temu. I kolejna skocznia to chmurka ekipy K sześćdziesiąt dziewięć. Dodana pięć dni temu, Julionek, ściągamy oczywiście. No i oczywiście skok z zaskoczenia tutaj musi być, nie wyobrażam sobie inaczej. Zobaczmy tą skocznię z zaskoczenia. Yy, a może ona będzie normalna, nie wiem, nie wiem, co tu się wydarzy. Mamy wiatr. Wow. Tak, na pewno... <laughs> Na pewno będzie ta skocznia normalna, sto procent. <laughs> <laughs> Ej, dobre, to było dobre. <laughs> Tak ogólnie wygląda ta skocznia tutaj z dalszej perspektywy, <laughs> naprawdę bardzo ciekawie. Tutaj możemy zauważyć mój poprzedni skok. Chmurcia kochana napis, no elegancko. Naprawdę ciekawa skocznia, bardzo ciekawa. Oddajmy sobie jeszcze jeden skok, albo nawet nie jeden, tylko kilka. No tutaj z tego widoku na pewno muszę skoczyć, bo nie będę widział progu. A ja myślałem, że to będzie normalna skocznia. No jak, jak mogłem tak myśleć? Ale kurczę, jaka fajna. Takiej skoczni jeszcze nie widziałem w D S J cztery, nie wiem jak wy <laughs> widzowie, naprawdę ciekawy pomysł. O, tutaj jeszcze mamy drugi skok, kurczę, nawet nie wiedziałem, musimy sobie do końca przejechać tym zawodnikiem. Ogólnie tak ta skocznia wygląda jeszcze w całej okazałości, też na końcu jest dziura, także no nie wiem co z tymi dziurami ludzie mają. A my już oddajemy kolejny skok na tej skoczni, czy będzie jakiś rekordzik? No możliwe, bo <laughs> jak wysoko... E, czekajcie, gdzie tu się da zalecieć w ogóle? Jak ja tu mam e, sylwetkę w locie obrać? Kurczę, może da się przelecieć tą bulę. Zobaczmy sobie, co tam jest jeszcze dalej, jak zawodnik jedzie. E, bo tutaj prawdopodobnie da się to jakoś przelecieć. Zaraz sobie jeszcze spróbujemy oddać jeden skok. Aha, kolejny skok na chmurce ekipy. No, krzywe wyjście z progu, ale jest... O nie, za nisko się nachyliłem. Jeszcze raz. Musimy tutaj oddać dobry skok, chociaż jeden, by fajnie było. Przelecieć za tą bulę, chociaż nie wiem, czy mi się to uda, bo totalnie nie wiem, jak tutaj mam obrać dobrą sylwetkę w locie na tej skoczni. Jeszcze ostatni skok sobie spróbujmy oddać. I ostateczny skok na chmurce ekipy. Nie wiem, jak tu mam lecieć. Może nabierzmy troszkę wysokości. Może teraz będzie ładnie. Yy, nie no, nie mogę tej buli przelecieć, no trudno. Dobra, przekonaliście mnie widzowie, ostatni skok z najwyższej belki. O w ogóle, co tu się na rozbiegu dzieje? Jakieś dziwne rzeczy, rozbieg <laughs> zasypany śniegiem. Yy, niestety spóźniłem wyjście z progu. No dobra, już sobie opuścimy tą chmurkę ekipy. Lecimy sobie dalej. Naprawdę dziwna, śmieszna, ciekawa skocznia. I szukamy skoczni dalej. Co jest z tą ekipą dzisiaj? Napoje ekipy, no dobra, przekonali mnie, ściągamy. Oczywiście będzie skok z zaskoczenia, bo te skoki z zaskoczenia są fajne. Napoje ekipy, co tutaj się stanie? Coś dzisiaj odcinek z ekipą związany <laughs> mamy, nie wiem o co chodzi. Na pewno to jest duża skocznia. Wow! Kurczę, już sobie... Jezus Maria, co tu się dzieje? Ej, widzowie. <laughs> No tak, kolejna dziwna skocznia. Zobaczmy sobie ją w całej okazałości może. Ej, ta skocznia jest bardzo podobna do roller coaster ekipy z któregoś tam przeglądu dziwnych skoczni. Tak to w sumie wygląda. Mamy tutaj na środku jakiś dziwny domek. <laughs> Wysoko się tu leci. No ale jest może troszkę za mało dziwne jak na dzisiejszy odcinek. Oddajmy sobie jeszcze jeden skok i lecimy dalej. No i zobaczmy, czy się teraz uda. No na pewno wyjście z progu dużo, dużo lepsze. Lecimy bardzo, bardzo wysoko. No i zobaczmy, gdzie się uda zalecieć, na jaką odległość. Tu może też się da tą bulę jakoś przelecieć. Poczekajcie, zobaczmy sobie, gdzie ten zawodnik dojedzie.
No możliwe, że się da tą bulę przelecieć. Kurczę, no to dobra, jeszcze ostatni skok z najwyższej belki. Oby było tylko dobre wyjście z progu i będzie wszystko ok. Mam nadzieję przynajmniej taką, uwaga. No dobra, niech będzie to wyjście z progu, naprawdę duża prędkość na progu. Sylwetka w locie, ciężko ją troszkę utrzymać, ale lecimy, lecimy, lecimy cały czas dalej. O kurczę, chyba się uda przelecieć tą bulę, tak jest! Udało się <laughs> przelecieć bulę, nie, dlaczego salto? No trudno, ale <laughs> przynajmniej nam się udało oddać daleki skok. Dobra, nie zatrzymujmy się, lecimy dalej. I kolejna skocznia w dzisiejszym odcinku to Zbigniew Stonoga H S czterysta, H S czterysta. Nie wiem czemu dwa razy, może jakiś podwójny skok. Ściągamy, zobaczymy. Oczywiście skok z zaskoczenia. E, zobaczmy sobie tą skocznię. Wiatr <laughs> delikatny pod narty, ale tu wiatr nie ma znaczenia. Ma tu znaczenie dziwność tej skoczni. Ono jest trochę dziwna, tego się <laughs> nie spodziewałem. Oddajemy sobie jeszcze jeden skok. Jest tutaj bardzo niski próg, ale tutaj jak się dobrze wybijemy, to myślę, że się uda daleko zalecieć, tak jak może teraz. Jest dobra wysokość. Będzie chyba dobry skok, będzie chyba dobry skok. Jest ta skocznia ogromna, ale dlaczego dwa razy H S czterysta napisane? Tego nie wiem. Czy coś tu się jeszcze wydarzy? Chyba nie. Tak ta skocznia wygląda w całej okazałości. No na pewno jest tutaj dziwny rozbieg. No jest ona dziwna, ale na pewno troszkę nam tutaj zaniża poziom dziwności. Oddajemy sobie jeszcze jeden skok i lecimy sobie dalej. Zobaczmy, czy uda się skoczyć troszkę lepiej niż ostatnio. Możliwe, ładnie to wygląda. Tutaj nie wytraciłem prędkości, jest ta wysokość. I czy się uda wylądować? O nie, nie! Kurczę, nie udało się wylądować. No dobra, lecimy sobie dalej. Była chmurka ekipy, był napój ekipy, no to teraz lody ekipy ściągamy. H S dwieście. Skok z zaskoczenia oczywiście będzie, zobaczmy <laughs> co to za skocznia. E, jakoś wysoko jest rozbieg, coś to podejrzanie wygląda. Spróbujmy sobie może z tego widoku na początek. I uwaga, wow! No też podobna skocznia do roller coaster ekipy, no także nic tutaj specjalnie się nie wyróżnia. E, no oddajmy sobie jeszcze jeden skok, już wiem, o co tu chodzi z tego widoku, potem sobie przełączę na ten, myślę, że tak będzie najlepiej. I zobaczmy sobie kolejny skok, hyc. No teraz wyjście z progu dużo lepsze i skok będzie na pewno też dużo lepszy. No ale zróbmy sobie jeszcze skok z wyższej belki. Tutaj piękny napis ekipa. Tak ta skocznia wygląda w całej okazałości, no troszkę za mało dziwna. Oddajmy sobie na nie ostatni skok z najwyższej belki. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Uwaga! I hyc, czy przelecę tą bulę? No na pewno ją przelecę z takiej belki, tak mi się wydaje, ale czy uda się to wylądować? Oj, o kurcze. Może być ciężko z wylądowaniem, no niestety, tak jak myślałem, nie udało się wylądować. Mam nadzieję, że to będzie już dzisiaj ostatnia rzecz ekipy. Lecimy dalej. I dobra, ostatnia dziwna skocznia w dzisiejszym odcinku, Earth is Flat H S osiemdziesiąt pięć. Skocznia już trochę starsza, bo skończyły nam się nowe skocznie. Ściągamy. Ciekawe, co to będzie za skocznia, naprawdę mnie to ciekawi. Zróbmy <laughs> sobie skok z zaskoczenia. Fajny, ciekawy, tutaj mamy napis. E, uwaga, lecimy. Pierwszy skok zaczyna się tu naprawdę wolno.
E, jedziemy, gdzie to jest? W ogóle co tutaj się dzieje? Zaraz się okaże. Uwaga. Albo się nie okaże. Jezus. Naprawdę, ziemia jest płaska. Kurczę, no macie tutaj dowód, jak na e, dłoni, że tak powiem. <laughs> Zobaczmy sobie tą skocznię w całej okazałości. Tak ta skocznia wygląda w całej okazałości. Ten napis jest bardzo fajny. W ogóle e, myślę, że ta skocznia jest bardzo dziwna i pasuje nam jak najbardziej do dzisiejszego odcinka. Oddajmy sobie na niej może skok, spróbujmy e, tu skoczyć lepiej. Z tego widoku sobie spróbuję. Nie wiem, o co tu chodzi z tym śniegiem. <laughs> Nie no, za wcześnie się teraz wybiłem. Jeszcze oddajemy sobie skok. Nie mam pojęcia, z którego widoku zaatakować. No już chyba z tego będzie najlepiej się wybić. Ta górka śniegu nam trochę przeszkadza i... O, no właśnie, z tego było się najlepiej wybić, ale czy da się tu wylądować? Na pewno się da tu wylądować. Nie odpuszczę, musimy tu wylądować. I czy to będzie już ostatni skok? Czy uda nam się wylądować na tej szalonej skoczni? Troszkę za wcześnie, ale wyląduj! Nie, jeszcze raz. No i dobra, to już chyba ostatni skok. Fajnie by było, gdyby się udało tutaj wylądować. Za późne wyjście z progu, no i nie udało się. Teraz już naprawdę ostatni skok. Jak się nie uda wylądować, to już niestety kończymy. Uwaga, uwaga. Pyk. No dobrze, dobrze, dobrze to wygląda. Lądu jest! Udało się wylądować! Hurra! No i to na tyle w tym przeglądzie dziwnych skoczni w D S J cztery. Z racji tego, że to świąteczny odcinek, życzę wszystkim moim widzom wesołych świąt. Przypominam o zostawieniu subika, o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej przeglądów dziwnych skoczni z D S J cztery. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia!